Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Fizjoterapia Adam Markiewicz. Dzisiaj sobota, skończyłem już przyjmować pacjentów i chciałbym dzisiaj powiedzieć parę słów o pozycji, którą widzicie Państwo tutaj na rysunku, i jest to pozycja podparta bokiem, gdzie prawa ręka naszego pacjenta jest podparta na łokciu, dziecko leży na prawym boku. Ten bok, który przyjmuje, doświadcza obciążenia, większego obciążenia, jest wydłużony, tak jak Państwo tutaj widzicie, łukiem, a bok, który jest odciążony, jest skrócony i on jest podporowym bardzo często. Tutaj tego Państwo nie widzicie na rysunku, ale lewa noga naszego pacjenta, który był u nas, był u mnie we wtorek, <clears throat> jest podparta tutaj dystalnie palcem. Bardzo często dziecko też używa całej stopy do podporu, dzięki czemu może doświadczać jeszcze nie w pełni, ale pewnego obciążenia kończyny dolnej, stopy, zaczynają kształtować się łuki stopy, dojrzewają. Ta pozycja jest jak najbardziej fizjologiczna, prawidłowa. Charakteryzuje ją to, że musi wystąpić już pewna dojrzałość pomiędzy mięśniami prostującymi tułowia, a mięśniami zginającymi. I ta stabilizacja mówi nam o tym, że dziecko tą równowagę pomiędzy mięśniami zginającymi tułów, czyli te, które ciągną do siadu, a prostującymi mięśniami antygrawitacyjnymi się dokonała. I ona najczęściej dokonuje się około 7 miesiąca życia. Tutaj pacjent w wieku 8 miesięcy, to były urocze bliźniaki, a chłopca ocenialiśmy jako pierwszego. I taką piękną pozycję amfibii, piękną pozycję stabilizacji tułowia chłopiec nam zaprezentował. Pozycja dojrzała, pozycja funkcjonalna, czyli podczas wykonywania tej pozycji chłopiec był w stanie chwytać młotek, a ręką podporową, czyli tą, która podpierała się na łokciu, ale również potrafił lewą ręką dążyć do chwytu oburącz. <clears throat> Ta pozycja, którą obserwować możemy w 7-8 miesiącu życia, jest pozycją przejściową. Można byłoby powiedzieć, że jest bliską pozycji półsiadu. Do półsiadu brakowałoby nam podporu tutaj prawej ręki na wyprostowanym łokciu i wtedy moglibyśmy mówić o półsiadzie. Więc w pozycji amfibii jesteśmy pomiędzy pozycjami niskimi, czyli leżeniem na plecach, na brzuchu, w pronacji, w supinacji, a pozycjami wyższymi, czyli siadem.
I właśnie pozycja amfibii łączy nam pozycję leżenia z pozycją siadu. Jest niejako takim przygotowaniem. Ciekawostką jest to, że fajnie, gdy ona jest prezentowana obustronnie, choć najczęściej dzieci wykorzystują jedną stronę, w której tą idealną amfibię nam pokazują. Dlaczego? Dlatego, że tutaj już zaczyna dominować jedna strona w relacji głowa-tułów i wiodącą stroną dziecko prowadzi przejście do tego pięknego podporu w pozycji amfibii. Chciałbym Państwu teraz pokazać praktycznie, do czego może prowadzić pozycja amfibii, do czego nam jest potrzebna, na przykładzie filmu, który będziecie Państwo widzieć tutaj na ekranie, a ja pozwolę sobie podglądać i opatrzeć tutaj <clears throat> ten film słowem komentarza. Zaczynamy <clears throat> od pozycji. Tak, tutaj zobaczcie Państwo, że głowa też ma pewną swobodę. Dziecko zarówno może spojrzeć w prawo, jak i w lewo. Swobodnie lewą rączką <clears throat> chwyta młotek, jest w stanie go włożyć do buzi. Nie ma tutaj zawahania, dziecko się nie waha, jest pewne swojej pozycji i utrzymuje ją przez długi okres czasu, tak jak na tym filmie. Spójrzcie Państwo, tak, pięknie. Druga ręka dąży do chwytu, również swobodnie manipulując w dłoniach, operując młotkiem. Tak, młotek jest bardzo ciekawy i drugą końcówką też mogę włożyć go do buzi. Zobaczcie Państwo teraz, dziecko podążając za młotkiem przejdzie powolutku do pozycji leżenia na przedramionach, potem bardzo szybko, dynamicznie <clears throat> przechodzi do pozycji na brzuchu z wyprostowanymi kończynami. Tutaj zainteresowany żywo młotkiem chce go znów mieć w swoich rączkach. I proszę bardzo, co się wydarzy. Hops! Proszę bardzo, piękne, dynamiczne przejście do pozycji czworaczej. I tutaj warto powiedzieć też słowo o tym, jak ważną rolę odgrywa podłoże, ponieważ rodzice przyszli na kontrolę tutaj z tymi z bliźniakami, natomiast ten chłopiec przyjmował pozycję czworaczą, ale dopiero przy odpowiednim podłożu, rozebrany, kiedy kontakt kolana i stopy jest z podłożem. Dziecko w stanie jest się zakotwiczyć, ponieważ kiedy jest w pełni ubrane, jest w pozycji, jest w pełni ubrane, jest w pozycji <clears throat> na podłodze śliskiej, woli raczej pełzać, aniżeli wysilać się, bo po prostu kolana się usuwają. Więc tutaj po raz pierwszy chłopiec przyjął pozycję czworaczą i zobaczcie Państwo, co się stało dalej. Zaczął przemieszczać się w czworakach, kilka takich kroczków, lewa, prawa ręka, lewe kolanko, hop, i przeszedł znów do leżenia <clears throat> na brzuszku. Złapał go, uzyskał to, co chciał, czyli znów miał młotek w swoim posiadaniu i zobaczcie, co może się jeszcze wydarzyć. Pięknie znów przechodzi do pozycji amfibii, podpiera się, łapie za lewe udo i zobaczymy, czy pójdziemy z tego kawałeczek wyżej. Proszę bardzo, już mamy wyprostowaną prawą kończynę. Już mamy wyprostowaną kończynę. Jesteśmy bardzo blisko do uzyskania siadu z pozycji bocznej. Chłopiec jest zainteresowany tym młotkiem bardzo, bardzo mu się spodobał. Zobaczcie, jak manipuluje lewą nogą, odpowiednio ją zbliżając do tułowia, bądź oddalając. Wtedy przenosi środek ciężkości ciała bądź to w swoją prawą, bądź w lewą stronę. I zobaczmy, czy... A, zobaczcie jeszcze, jaka dystalna tutaj jest fiksacja stóp, gdzie dziecko zakotwicza lewą stopę po to, aby otworzyć biodro i jeszcze efektywniej przenosić ciężar ciała na swoją lewą stronę. Zobaczmy, jak to się wszystko zakończy. Tak jest. Jeszcze trochę próbuję. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej. Brzuch pięknie, zobaczcie, jak pięknie brzuch. Już mamy siad podparty i od tego siadu podpartego dzieli nas tylko chwila od uzyskania pełnego siadu, a brakuje nam jeszcze tylko rotacji zewnętrznej lewego stawu biodrowego. I tutaj znów na brzuchu młody, mało tego, pokazuje nam piękny pivot na brzuchu, piękny obrót i ponowny chwyt młotka. Udało się. Czyli zobaczcie Państwo, w tak bardzo krótkim filmiku dziecko pokazało nam wiele bardzo ciekawych zdolności motorycznych. Pokazało nam pozycję amfibii, pokazało przejście z tej pozycji do pozycji na brzuchu, do niskiego, wysokiego podporu, potem do czworaków. Rozweseliło i mnie, i rodziców tym, że pierwsze kroczki w czworakach zostały zrobione. Potem piękny pivot, wszystko tutaj bardzo ładnie nam wychodziło. I kończąc już ten materiał dzisiejszy Chciałbym powiedzieć, że właśnie ta pozycja amfibii jest tą pozycją pośrednią, takim starterem do pozycji wyższych, do pozycji. Bardzo ważna jest umiejętność stabilizacji tułowia w tej pozycji. Tutaj łopatka ustawia się w takim ustawieniu, aby obciążyć już bocznie tułów i już tylko czekać na to, kiedy dziecko siądzie. Tutaj nasz pacjent 8-miesięczny jest już bardzo blisko osiągnięcia pozycji siedzącej. Pytanie, czy osiągnie ją z pozycji czworaczej, czy osiągnie ją z pozycji bocznej. Wydaje mi się, że tutaj wszystko jest możliwe, są przynajmniej dwie opcje rozwojowe przejścia do siadu. Oczywiście oboje bliźnięta były świetnie rozwinięte, co widzieliście Państwo na materiale filmowym. A jeżeli Państwo macie pytania co do rozwoju Waszych pociech, bardzo serdecznie zapraszam. Pozdrawiam i do następnego spotkania. Fizjoterapia Adam Markiewicz. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.